Cześć, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was na zakupy ze mną. Jestem w Pepco i zostawcie jakiś ślad e, za sobą. Jak nie macie czasu, uśmiech, serduszko i patrzcie, jakie fajne są zabawki dla zwierzaków. E, są też takie myszy e, i dla psów mogą być, dla kotów. Ja mojemu psu kupiłam. E, zapraszam Was na moje hole, na spacery ze mną. Te są fajne zabawki, tylko teraz już ta głowa nie piszczy, a kiedyś piszczała. E, I cena, słuchajcie, dziesięć złotych. Mój pies bardzo lubi, bo to jest, słuchajcie, i sznurek, i szeleści, ale szkoda, że już nie piszczy. I takie słodkie ubranka, patrzcie. No niestety dla mojego nie ma, ale tutaj co to szlafrok jakiś taki kuźwa jest cudny. Ale nie wiem, czy to jest sens przebierać wszystkie pieski w ubranka. Niektóre, tak jak mój, mają takie futro, że słuchajcie, w zupełności wystarczy. Taka, mat, taka mata węchowa, gdzie można smaczki ukryć za dwadzieścia. Tu jakiś tunel dla kota, patrzcie, za dziesięć z takimi... E, wiem, że moje widzki mają koty, <laughs> więc was pozdrawiam serdecznie. Pamiętam o tych kotach, dziewczyny. Macie nawet tutaj smycz i szelki za osiem dla kotu. Pamiętam o tych kotach, słuchajcie. Wiem, że też jedna widzka ma pieska. Tam mi napisała, też was pozdrawiam. Całusy wam przysyłam, słuchajcie, ściskam was mocno, dziewczyny. No i słuchajcie, patrzę, myślałam, że są kalendarze, ale nie ma. Ale jest jakiś fajny zeszyt za dziesięć. Ja bardzo lubię takie pierdoły, wam powiem. Takie właśnie zeszyty. O, sobie przypomniałam, że miałam kupić naklejki, żeby coś zaznaczyć nimi. I patrzę, są jakieś takie. Zobaczę. E, te są fajne. Może tamte się skuszę. E, e, słuchajcie. Zobaczę, albo tu literki. Patrzę. O. No dobra. Widzę, że są. To jest fajne, słuchajcie, jeżeli malujecie, ja sobie kupiłam, nie teraz, ale kiedyś za dwanaście złotych z taki kredowy papier do rysowania. Uważam, że ceny są co do jakości ok, jeśli chodzi o papier. Nie miałam tych pisaków żadnych, po dwanaście są. Więc jeżeli macie, to dajcie znać. Chociaż kuszą mnie, bardzo ładnie wyglądają. Ja na razie rysuję ołówkiem i kupiłam sobie farby olejne i akrylowe. No, tu mam jeszcze coś takiego.
Mhm. Bardzo fajne i powiem Wam, dziesięć złotych cena, bardzo przystępna. E, <clears throat> tutaj mamy za dwanaście. Mi się wydaje, że jeśli chodzi o papier, to nie ma różnicy. E, nie wiem, jak jest e, z farbami i e, tu mamy kredki, bardzo dużo. I cena dwadzieścia dwa złote. Tyle kolorów. Więc dajcie znać, czy macie coś, jeżeli rysujecie, lubicie. Tu mamy też takie, słuchajcie, ramki. I przykładowo takie cztery. Kosztują dwanaście i fajnie kupić i na przykład komuś dać własnoręcznie zrobiony prezent namalowany. <clears throat> I takie są rozmiary. I tu mam takie ciekawe ze sztalugą za dziesięć. O. Albo komuś kupić, kto maluje i wiecie, że go to ucieszy. E, tu mamy jeszcze takie różne bloki. Czy mnie to interesuje? Zobaczymy. E, to są te kolorowanki. E, o. E, których ja za bardzo nie lubię, bo podobno one nie rozwijają nas. E, po prostu mózg się nie rozwija robiąc to, bo mamy to narysowane. Uważam, że lepiej samemu coś narysować niż takie gotowce. E, ale słuchajcie, co kto lubi. O, tą mysz polecam. Tą mysz polecam za piątkę. Tylko uważajcie, jak będziecie przekręcać. I to jest fajne dla kotów. Jaka cena? sześć złotych. Ta ryba jest fajna. Fajne są te rzeczy, to jest śliczne. Jakaś myszka. Fajnie się to prezentuje. No i słuchajcie, <clears throat> idę dalej. Ostatnio kupiłam taką miskę. Ona chyba kosztuje dziesięć złotych. I żałuję, że nie ma większych. Potrzebowałabym większą. Jak gdzieś widzicie, to dajcie mi dziewczyny znać. Teraz ja was proszę o taką polecajkę dla mnie. Jakieś takie zapachowe. Zobaczymy. W jakiej cenie? trzy złote. O. A te w jakiej cenie? Czekajcie, ten taki z wieszakiem. cztery złote. No dobra. Co tam mamy jeszcze ciekawego? Na przecenie są takie ochraniacze za cztery złote na ubrania i takie worki za siedem złotych, organizery.
No i pełno, słuchajcie, wieszaków. Ceny adekwatne do jakości. A dajcie znać, jak wam się welurowe sprawdzają, bo ja się zawsze boję, że ten welur się będzie psuł i będzie później się tak, wiecie, schodził.
Wielka zimowa wyprzedaż Pepco.
Więc dajcie znać.
Rozejrzyj się, ceny są jeszcze niższe niż zwykle.
E, mamy, słuchajcie, jeszcze za dwanaście takie i za dwadzieścia.
Mnóstwo produktów z różnych kategorii, nawet do pięćdziesięciu procent taniej.
I te dywaniki.
Szukaj oznaczonych artykułów.
W jakiej cenie, słuchajcie?
Szczegóły w sklepie i na w w w kropka pepco kropka p l.
dwanaście. Taki większy.
Oferta jest ważna do wyczerpania zapasów i dotyczy wybranych produktów.
O.
Pepco. Pokochaj niskie ceny.
Mamy też, słuchajcie, wiaderka. Wiaderka też trudno kupić, nie wiem dlaczego, nie wszędzie są za dwanaście.
Odkryj kolekcję sportową Bebcień dla dzieci. Dla chłopca spodnie dresowe od dwudziestu pięciu złotych, bluzy już od trzydziestu złotych i koszulki za niewiarygodne piętnaście złotych.
Więc wiecie, ja wam polecam te ściereczki. One kosztują tylko osiem złotych i jest ich bardzo dużo. O, czterdzieści.
Dla dziewczynki leginsy za dwadzieścia złotych i wygodna koszulka z długim rękawem w tej samej cenie.
Słuchajcie,
Buty sportowe dla chłopca lub dziewczynki kupisz jedynie za czterdzieści złotych. Dobierz do tego trzypak skarpetek za niewiarygodne dziesięć złotych. A dla najmłodszych niemowlęcy komplet dresowy za trzydzieści złotych.
możecie też, słuchajcie, napisać, co polecacie kupić właśnie w Pepco, co wam się sprawdza. Myślę, że to będzie fajne, takie polecajki.
Niskie ceny.
Nie miałam nigdy, słuchajcie, garnków ani patel, więc dajcie znać, czy wam się sprawdzają. Ale widzę, że dużo tego jest. No i kończę na tym. Subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia. Hejka!